Ktoś wpadł na pomysł, że można wycofać jakby funkcje religijne, zrobić stropy. Stropy jako swoista kratownica ustabilizują ten kościół i będzie można budynek użytkować, nie rozbierając go. W ten sposób w roku tysiąc osiemset siedemnastym zaczyna funkcjonować najpierw szkoła nawigacji. Wtedy pojawiają się tutaj trzy poziomy, a w drugiej części, czyli tak, tutaj powiedzmy w części wschodniej była szkoła nawigacji, a w tej części przeniesiono zbiory Biblioteki Gdańskiej. Przez osiemdziesiąt lat, ponad od tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku biblioteki, zbiory Biblioteki Gdańskiej spoczywały tutaj. Dopiero w dziewięćset piątym roku, kiedy zbudowano budynek naprzeciwko, ten neogotycki budynek obecnej biblioteki, przeniesiono tam zbiory, a tutaj wtedy wykorzystano to na pomieszczenia dla Pomorskiej Izby Rzemieślniczej. I takie funkcje, szkoła nawigacji, Izba Rzemieślnicza, tudzież kilka innych bardziej przelotnych instytucji gościło w tym kościele do czasów drugiej wojny światowej. Po drugiej wojnie światowej, wiadomo, Gdańsk jest jednym z najbardziej poszkodowanych miast. Ten kościół, powiedzmy, stosunkowo obronną ręką wyszedł, przynajmniej w porównaniu z pozostałymi poza jedynie Świętym Mikołajem. Ściany zostały całe, strop został prawie cały, to było wielkie szczęście. No, dach został zniszczony, ale okazało się, że można to wykorzystać. Po tych kilkudziesięciu latach użytkowania wyszło to, że budynek stoi mocno i mimo że krzywy, to jednak nie ma zamiaru się zawalić. Kiedy zjawili się nasi współbracia w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, przystąpili do przywrócenia z powrotem funkcji sakralnych w tym kościele, więc rozebrano te stropy, z powrotem go przygotowano do pełnienia funkcji religijnych i zaczęła się jakby nowa część historii tego kościoła. I tu już jesteśmy bardzo blisko, można spojrzeć na ten kościół w takiej właśnie formie jak teraz. Po gruntownej renowacji, były właściwie dwie takie renowacje. Poza tą próbą, no tak na zasadzie podłatania pewnego w latach czterdziestych, później na przełomie lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych przez kilka lat przeprowadzono taką, taki gruntowny remont tego kościoła. Drugi okres to jest od dwa tysiące czwartego roku rozpoczęto najpierw od remontu dachu, potem sukcesywnie poprzez wymianę poszczególnych elementów, oczyszczenie elewacji, nowa posadzka, odsłonięcie stanowisk archeologicznych, przywrócenie dla tego kościoła także i w pewnym sensie pierwotnego wyglądu. Niewiele nam się zachowało z tych elementów, które tutaj nawet informacji o tym, jak one funkcjonowały i jak wyglądał ten kościół. Wiadomo, że był klasyczny gotycki ołtarz za tym witrażem z obrazem Pokłonu Trzech Króli, ale gdzie ten obraz i co z nim, niestety po dwustu latach, bo od osiemset piętnastego roku nie było śladu po wystroju wnętrza, które usunięto, gdzie są także i inne elementy kościoła. Tak więc on został taki goluteńki. No, nawet Matka Boża, która nam tam zza choinki kuka, nie jest figurą y, związaną z tym kościołem, y, choć pasującą do wystroju, bo jest to figura gotycka, y, ale przywieziona y, akurat z Dolnego Śląska. Elementem, który niedawno się pojawił, a o którym było wiadomo, że był w tym kościele związanym z żeglarzami, jest wiszący model okrętu. Zachowała się informacja, że właśnie wchodząc do tego kościoła można było zobaczyć wiszący okręt. Była to specyfika kilku kościołów gdańskich, a także i to, co można zobaczyć w dworze Artusa. Bo jest to model okrętu Piotr z Gdańska, na którym słynny kaper gdański Paweł Beneke zdobył dla miasta w czasie jednej z wojen piętnastego wieku słynny obraz Hansa Memlinga Sąd Ostateczny. I Paweł Beneke był o tyle związany z tym miejscem, że wszystko wskazuje, iż prawdopodobnie tutaj znajduje się także jego grób, ponieważ ostatnią adnotacją o tym słynnym kapitanie było to, że jak wielu innych ostatnie lata swojego życia spędzał właśnie w szpitalu świętego Jakuba, czyli właśnie w tym miejscu. I no, nie ma ostatecznego potwierdzenia odnośnie pochówku, lecz wszystko wskazuje, że tu był pochowany, tak jak i dziesiątki, właściwie setki osób, ponieważ szpital miał prawo do własnego pochówku, nie korzystał z pochówków miejskich, więc tu w tej okolicy jakby i części ogrodu, a zarazem podziemi kościoła znajduje się, no to jest jakby jedna wielka mogiła. Wtedy, kiedy była odsłona tego, było kilka stanowisk archeologicznych mówiących o tym, że w sposób bardzo surowy, marynarski, bez krypt specjalnych, chowano tutaj wręcz kolejne pokolenia osób.
Jeszcze z tym kościołem wiąże się jedna taka specyficzna rzecz. Z tyłu tam wychodząc będzie można zobaczyć na filarze taką tablicę związaną z Bractwem Kaphornowców. Ostatnią jakby instytucją, która stanowi pewne przedłużenie tych ludzi, którzy pływali pod żag-, pod żaglami, jest takie stowarzyszenie, które zgromadzi w swoim gronie żeglarzy, ale tych, powiedzmy, najbardziej wytrawnych wilków morskich, czyli żeglarzy, którzy poradzili sobie z opłynięciem przylądka Horn, który uchodzi za najbardziej burzliwy akwen wodny na świecie. Więc rzeczywiście sprawia ogromne trudności. Na przestrzeni funkcjonowania bractwa od osiemdziesięciu lat zaledwie niespełna czterysta osób z Polski zdołało tego czynu dokonać. Czasami wiązało się to z przepłynięciem większą grupą, jak na przykład Dar Pomorza, wtedy kilkadziesiąt osób naraz pod żaglami przepływało, częściej mniejsze jednostki, z którymi wiąże się ryzyko. Ostatnio dotarła taka dramatyczna wiadomość, jacht Nasza Chata rozbił się niedaleko przylądka Horn i wszystko wskazuje, że niestety dwóch, kapitan i jego brat, dwóch ludzi w wodach otaczających przylądek Horn poległo. Właśnie ona jest poświęcona tym, którzy spoczywają w wodach przylądka Horn. Bractwo Kaphornowców pamięta o nich i raz do roku przychodzą tutaj, aby złożyć kwiaty, aby pomodlić się za tych, którzy przecierali te wodne szlaki.